Dun & Bradstreet to największa i najstarsza wywiadownia gospodarcza na świecie. Powstała ponad 170 lat temu w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, pod koniec XIX wieku w zawodzie reportera pracowało dla D&B czterech późniejszych prezydentów: Abraham Lincoln, Ulysses Grant, Grover Cleveland i William McKinley. Dun & Bradstreet posiada w swojej bazie informacje o ponad 206 milionach firm z całego świata. W 1992 roku D&B otworzyło swój oddział w Polsce, gdzie dzięki proaktywnemu zbieraniu danych firma stworzyła największą i najbardziej aktualną bazę danych liczącą ponad 3,5 miliona polskich firm. Oznacza to, że w bazie znajdują się wszystkie zarejestrowane podmioty prowadzące działalność gospodarczą w Polsce. Dane znajdujące się w bazie D&B aktualizowane są każdego dnia. Od 2003 roku Dun & Bradstreet należy do grupy Bisnode, wiodącego dostarczyciela biznesowej informacji cyfrowej w Europie. Oferując rozwiązania kredytowe, marketingowe oraz informację biznesową, Bisnode pomaga firmom w maksymalizowaniu sprzedaży, minimalizowaniu ryzyka i podejmowaniu trafnych decyzji biznesowych. Do rodziny Bisnode w Polsce należą D&B, Soliditet, HBI i Verdict. Dzięki współpracy z Dun & Bradstreet zminimalizujesz ryzyko przy podejmowaniu decyzji biznesowych. Szybko ocenisz kondycję firmy lub branży. Ustalisz dogodne i bezpieczne warunki udzielania kredytu kupieckiego. Wytypujesz nowych partnerów handlowych z całego świata. Największa w Polsce baza danych pozwoliła na wytypowanie laureatów rankingu Diamenty Forbesa. Zestawienie powstaje w wyniku współpracy miesięcznika Forbes, partnerów strategicznych oraz Dun & Bradstreet, która na potrzeby rankingu wytypowała listę diamentów i wyceniła wartość firm. W szóstej już edycji zostały wytypowane najlepsze firmy z 3,5 miliona przedsiębiorstw, które w latach 2008-2010 dynamicznie zwiększały swoją wartość. Terminowo składają do KRS sprawozdania finansowe, mają wysoki wskaźnik finansowy Failure Score, w swej historii nie mają negatywnych zdarzeń prawnych. Wytypowane firmy zostały podzielone na trzy kategorie według przychodu w 2010 roku. Firmy duże powyżej 250 milionów złotych, średnie od 50 do 250 milionów złotych oraz firmy małe od 5 do 50 milionów złotych. Lista Diamenty Forbesa opracowana została na podstawie szwajcarskiej metody wyceny wartości firm. Uwzględnia ona zarówno wyniki finansowe firm, jak i wartość majątku poszczególnych przedsiębiorstw. Umożliwia także zmierzenie potencjału przedsiębiorstw przy uwzględnieniu wielkości realizowanych inwestycji oraz zdolności do powiększania sprzedaży i zysków. Laureatom rankingu Diamenty Forbesa serdecznie gratulujemy.